Polski działkowiec to mężczyzna w wieku przedemerytalnym. Ma wykształcenie średnie i pracuje fizycznie w państwowej firmie. Tak wynika z raportu Kim są polscy działkowcy w roku 2011, przygotowanym przez Polski Związek Działkowców. A jak to wygląda w Świdnicy?
W większości użytkowane przez rodziny i muszę przyznać, że w ostatnim okresie bardzo dużo młodych małżeństw zabiega o przydzielenie im działki. Rodziny są wielodzietne, te, które tu mają działki. Na przykład po tej stronie, czy popatrzymy tu, to przychodzą całe rodziny, łącznie wielopokoleniowe. Przychodzą dziadki, rodzice z dziećmi.
Działkowcy ze Świdnicy przede wszystkim wykorzystują swoje działki do uprawy warzyw czy owoców, część do rekreacji i spotkań w gronie rodzinnym.
Jest tendencja, że są to działki warzywno-rekreacyjne. Na przykład jak tutaj popatrzymy na tą działkę, to jest część trawnika, są kwiaty i jest również nieduże poletko na warzywa. Z tym, że warzywa, jak są młode rodziny i mają dzieci, to wtedy działka jest prawie że w większości warzywno-owocowa. To są drzewa owocowe, krzewy owocowe, no i tak jak już wspomnieliśmy, warzywa, dlatego że to są zdrowe, niepryskane chemią, nieskażone.
Swój wolny czas spędzają głównie na pielęgnacji swoich małych królestw, na których często stawiają niecodzienne konstrukcje.
Muszę powiedzieć, że na terenach ogrodów działkowych one spełniają podstawową rolę społeczną, wychowawczą, uzupełnieniem budżetu dla rodzin. No i co najważniejsze, to jest sprawa rekreacyjno-rehabilitacyjna. Nikt nam tej rehabilitacji nie zapewni jak ogrody działkowe.
Wbrew pozorom otrzymanie działki dla własnego użytkowania nie jest tak trudne, jak myśli wielu Polaków. Wystarczy złożyć odpowiedni wniosek do Polskiego Związku Działkowców i czekać na jego rozpatrzenie.
W ogrodach, w których są wolne działki, to po złożeniu akceptacji, że ktoś chce nabyć działkę, przydzielamy taką działkę na posiedzeniu zarządu. Oczywiście w tej chwili duży nacisk kładziemy na tak zwane szkolenie działkowca. Zanim dostanie działkę, to musi odbyć kurs szkoleniowy 2- czy 4-godzinny, na którym są podane podstawowe sprawy i podstawowe wiadomości na temat uprawy, na temat regulaminu, na temat zachowania się na działce.
Zazwyczaj działka przyznawana jest rodzinie, która w naszym kraju średnio liczy 4 osoby. Szacuje się, że w Polsce z działek korzysta blisko 4 miliony osób.